E, widzowie, czy chwilę włączyłem mikrofon? Tak włączyłem. Przed chwilą otworzyłem sobie legendarnego starr dropa, bo mi, bo mi dropnął, nie? No i dropnęła mi cesarzowa Bonnie. Bo otwierałem sobie dziesięć star dropów, właśnie wróciłem od taty, nie? Miałem też mitycznego, ale i dropnąłem skina rzadkiego do Emz. Nie, lat... Ja jestem zdziwiony, nie? Że takie, takiego farta mam. O kurde. Nie, ja nie chcę go kupować. Widzicie, no fajnie, bo... Fajnie, że od razu od taty wróciłem, no i taka mnie kozacka niespodzianka czekała, nie? Ja nie mogę. O, jeszcze ze Squeaka spray. A mam tego skina, to fajnie. A nie miałem żadnego skina ze Squeaka. Przy okazji sobie to otworzymy. U, epic. Znowu epic. Jaki fart. Tak, tak wam powiem, nie? Jeszcze mamy dwa do otworzenia. Hm. Ja się dalej dziwię tą czasową Bonnie. Na swoim drugim koncie dropnąłem z tego ten, że tego wiecie, klubowego normalnie dropnąłem sobie do penu. Ten z starej Ligi Mocy. O, epic. No kurde, myślałem, że się podwyższył. O, do groma mamy. Super, ładne. Nawet bardzo ładne. Mamy jeszcze... O. Uuu, nie, nie będę wydał pieniędzy. I tak nie gram B. Możecie sobie pisać w komentarzu, że ona jest dobra, ale ja nią i tak nie będę grał. Kot. O, ja, ja już kończę odcinek. Nara.